Dzień dobry Państwu. Izrael wstrzymał ubezpieczenie zdrowotne dla ukraińskich uchodźców z powodu braku funduszy. Czesi chcą zapłacić okup najeźdźcom za dobrowolne opuszczenie ich kraju. Niemcy są gotowi wykopać do Polski trzy i pół tysiąca osób, które nie są dla nich dostatecznie ar-, y, uchodźcze. Ale ja mam już o tym materiał o tutaj. Tymczasem Polska, poza likwidacją darmowej komunikacji, nie ustaje w fundowaniu socjalu migrantom z kraju na U. Dla naszych rządzących to najwspanialsze duszeńki. A ja po weekendowej zabawie w publikację, demonetyzację i kasowanie moich filmów powoli przyswajam sobie podstawy YouTube'owej grypsery. Teraz już wiem, że nie można mówić źle o naszych gościach ze wschodu. A materiały na temat ludzi, którzy trafili do szpitali, bo się zatruli nutellą, są już kasowane. Dlatego od teraz część przekazu będzie musiała zawierać zwroty niezrozumiałe dla gumowego umysłu algorytmu. Zatem zapraszam po świeżą dawkę wiadomości z naszego eurokołchozu. Izrael wstrzymał ubezpieczenie zdrowotne dla ukraińskich uchodźców z powodu braku funduszy. Jak donosi pan Adam Borek, dziennik Gazeta Prawna, z dnia dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, przeczytajmy. Po tym, gdy w ubiegły piątek biuro premiera Benjamina Netanyahu ogłosiło kontynuację finansowania ubezpieczenia zdrowotnego i innych usług socjalnych dla ukraińskich uchodźców wojennych, w czwartek władze Izraela przekazały, że nie znaleziono źródła dla funduszy na kontynuację pomocy. Pomimo podjętych wysiłków nie znaleziono źródła dla funduszy, a niezbędne budżety nie zostały jeszcze opracowane w celu dalszego zapewnienia pomocy zdrowotnej obywatelom Ukrainy. Nie znaleziono źródeł dla funduszy, a niezbędne budżety nie zostały jeszcze opracowane w celu dalszego zapewnienia pomocy zdrowotnej obywatelom Ukrainy, w tym zapewnienia rozwiązania dla procedur medycznych, które zostały już zaplanowane lub rozpoczęte. Brzmi wspólne oświadczenie biura premiera Netanyahu i ministra finansów Smotricza. Oświadczenie wydano w odpowiedzi na petycję Sądu Najwyższego w tej sprawie. Jednocześnie zapewniono, że rozwiązanie w tej kwestii zostanie znalezione tak szybko, jak to możliwe przez odpowiednie strony. W ubiegłym tygodniu na tle krytyki ze strony Ukrainy, organizacji humanitarnych, a także sądu, który stwierdził, że decyzja władz Izraela o zaprzestaniu finansowania ubezpieczenia zdrowotnego i innych usług socjalnych dla ukraińskich uchodźców stanowi naruszenie konwencji genewskiej. Rząd poinformował, że przedłuży je co najmniej do końca tego roku. Organizacje humanitarne ostrzegły, że wstrzymanie finansowania oznacza, że starsi i bezdomni uchodźcy mogą zostać zmuszeni do opuszczenia kraju oraz że brak ubezpieczenia może narazić nieuleczalnie chorych pacjentów na poważne ryzyko. Nieprzedłużenie przez izraelskie Ministerstwo Finansów ubezpieczenia medycznego dla uchodźców spowodowało, że ich sytuacja stała się niepewna, a placówki zdrowia postawiono przed dylematem, czy leczyć bez szans na zwrot kosztów, czy też zaprzestać leczenia, napisał Jeruzalem Post. No cóż, jakoś nie wyobrażam sobie tych bezdomnych uchodźców ze wschodu na ulicach Jerozolimy. Po tym, co widzimy na ulicach naszych miast, ci ludzie nie wyglądają po pierwsze na bezdomnych, a po drugie na straumatyzowanych sytuacji. Ja bym powiedział, że czują się lepiej niż znakomita większość Polaków. Izrael głupi nie jest. Kasa się nie zgadza, to zaprzestają finansowania. Pewnie zaraz dostaną od Załęskiego coś w zamian. Ale zaraz, jak powiedział Smotrich i Netanyahu, rozwiązanie tej kwestii zostanie znalezione tak szybko, jak to możliwe, przez odpowiednie strony. Czyli są jakieś strony, strony układu, biznesu, a może wymiany handlowej. Będziemy świadczyć usługi medyczne dla wszystkich ludzi, jak tylko znajdu- znajdziemy porozumienie między naszymi krajami, prawda? Tak się robi politykę, drogi PiSie. Swoją drogą, skąd Polska bierze pieniądze na zabezpieczenie socjalne dla migrantów z U? A no tak, zapomniałem, przecież pożycza. Migranci za darmo dostają socjal, leki i leczenie. Obywatele obcego kraju. Ja to już chyba wiem, po co Mateuszek Kłamczuszek tak drastycznie podniósł nam składki zdrowotne. Najpierw przez nowy wał, a potem niby lekko odpuścił, ale zobaczcie, o ile więcej płacimy teraz ubezpieczenia zdrowotnego. O dwadzieścia procent, trzydzieści procent, a może o pięćdziesiąt procent.
dwadzieścia procent, proszę pana. trzydzieści procent też może być i pięćdziesiąt procent, proszę pana, się znajdzie.
I to dotyczy zarówno przedsiębiorców, jak i pracujących na etatach. Ten system zabezpieczenia zdrowotnego był przygotowany na nagłe obciążenie dodatkowymi milionami migrantów. Chyba się PiS spodziewał tego konfliktu i tego, co z niego wyniknie długo przed inwazją Putina na Ukrainę. A tak swoją drogą, jak się połączy kropki, to wygląda to tak, jakby był realizowany z góry narzucony scenariusz, a politycy, którzy znają swoją rolę, nie wiedzą tylko, kiedy będą wypchnięci na scenę, aby wypowiedzieli swoje kwestie. A Izrael, jak to Izrael, w tańcu się nie potyka. Poważny kraj, który potrafi postawić na swoim i co najważniejsze, swoje ugrać. Sąsiad Polski chce zapłacić ukraińskim uchodźcom za powrót do domu. Wiecie już, o kogo chodzi? Jak można przeczytać na portalu Do Rzeczy, w drugim roku rosyjskiej inwazji na Ukrainę Czechy przygotowują specjalny program dobrowolnego powrotu uchodźców do domu. Zgodnie z projektem szóstej nowelizacji ustawy, znanej jako Lex Ukraina, która reguluje prawa i obowiązki ukraińskich uchodźców w Czechach, program przewiduje udzielenie pomocy i zwrotu części kosztów w przypadku powrotu uchodźców na Ukrainę. Nowela zakłada również przedłużenie udzielenia przybyszom ochrony czasowej o rok, czyli do końca marca dwa tysiące dwudziestego piątego, podaje agencja Unian, powołując się na czeskie radio publiczne. Program powrotu uchodźców zostanie zatwierdzony i uruchomiony po ostatecznym podjęciu przez rząd w Pradze decyzji o rodzaju wsparcia dla Ukraińców, na które zostaną przeznaczone środki. Autorzy projektu ustawy tłumaczą, że choć sytuacja na Ukrainie pod wieloma względami nie jest zadowalająca, należy oferować pomoc uchodźcom zainteresowanym powrotem do ojczyzny. Według ukraińskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych w połowie sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Czechach przebywało trzysta sześćdziesiąt tysięcy uchodźców z Ukrainy, głównie kobiet i dzieci. Pamiętajmy, że Czesi są krajem, w którym żyje zaledwie dziesięć milionów obywateli, ale trzysta sześćdziesiąt tysięcy migrantów w porównaniu do milionów, które wjechały do Polski, wydają się być zaledwie garstką ludzi. I mimo to Czesi starają się znaleźć sposób, aby wywabić obcych ze swojego kraju. Czechy. Uchodźcy z Ukrainy żyją poniżej granicy ubóstwa. Przeprowadzone ostatnio w Czechach badania wykazały, że sześćdziesiąt osiem ukraińskich uchodźców w tym kraju żyje poniżej granicy ubóstwa, a czterdzieści pięć procent przetrwało mniej niż miesiąc ze swoich oszczędności. sześćdziesiąt siedem procent Ukraińców aktywnych zawodowo znalazło w Czechach zatrudnienie, Chociaż więcej niż połowa z nich pracuje na mniej kwalifikowanych stanowiskach. Jednocześnie ponad czterdzieści procent wykonuje pracę znacznie poniżej swoich kwalifikacji, nie wykorzystując w pełni własnego potencjału. Praca niewykwalifikowana wiąże się z wieloma problemami. Dwie trzecie uchodźców zarabia do stu pięćdziesięciu koron czeskich netto na godzinę, dwadzieścia siedem pięćdziesiąt. Jedna czwarta musi pracować więcej, aby się utrzymać, napisali autorzy badania. Jedna trzecia respondentów twierdzi, że pracuje bez ubezpieczenia społecznego i medycznego, a także bez dni urlopowych. No i widzicie, Czesi nie zrównali w prawach przybyszów i obywateli własnego kraju, nie przyznali darmowej opieki medycznej ani lekarstw. Nie zaoferowali datku dwanaście tysięcy na dziecko do trzeciego roku życia, ani pięćset czy osiemset plus. Czesi wpuścili uchodźców i powiedzieli: przyjechałeś, proszę bardzo, ale musisz się tu sam utrzymać. Masz sam zarabiać na własne potrzeby. Tymczasem Polska rozwinęła czerwone dywany i poza naszym uzbrojeniem, które oddaliśmy za frajer, transferujemy gigantyczne kwoty na socjal dla obywateli obcego kraju. Tu pojawi się odnośnik do filmu, w którym wskazałem, jak się okazało, większość świadczeń, które zafundowaliśmy naszym gościom. Dlaczego mówię większość? Ponieważ otrzymałem od Was wskazówki i informacje o innych transferach pieniężnych dla Ukraińców, których gościmy. Kolejny materiał na temat kosztownej gościnności jest w trakcie opracowywania. Także oddajemy uzbrojenie, oddajemy pieniądze, zapewniamy bezpieczeństwo, a ci nas tu jeszcze biją. Pewnie słyszeliście o napaści na Polaków na bulwarach wiślanych. Robiłem o tym w sumie dwa materiały. Co prawda pierwszy wyleciał z kanału po niecałych dwóch dniach od publikacji i to bez żadnego komentarza. A drugi materiał jest dalej na kanale. A w materiale mówię, co moim zdaniem nie zgadza się w dementi Komendy Stołecznej Policji. W opisie link do materiału, a tu na górze jest odnośnik dla tych, którzy zechcą zapoznać się z tamtym filmem. Słuchajcie, no a co się okazało? Po weekendzie najwyraźniej znalazł się jeden z pokrzywdzonych i na wykopie przedstawił swoją wersję wydarzeń. Jak się okazuje, policja mocno minęła się z prawdą. Te trzynaście osób, które wylegitymowali i spisali, to tylko pięciu z dwunastu napastników, a reszta tych z flagami, tych najbardziej agresywnych, dała nogę. A zostało tylko pięciu Gruzinów, którzy zostali na miejscu. I pewnie nie mieli większej ochoty albo siły na szybkie oddalenie się z miejsca napadu, tak jak ich koledzy z Ukrainy. Ale oddajmy głos najprawdopodobniej poszkodowanemu. Mówię najprawdopodobniej z ostrożności. Mam nadzieję, że wkrótce zostaną opublikowane dodatkowe dowody, a może nawet wyniki obdukcji. Jak czytamy we wpisie na wykopie. Czemu znalezisko o pobiciu grupy Polaków przez Ukraińców, w której jestem pokrzywdzony, zostało zdjęte z głównej jako manipulacja? Jedyną manipulacją, jaką widzę, jest oświadczenie policji. Tak, to prawda. Zostało spisanych trzynaście osób, ale włącznie z nami w roli ofiar. Agresorów było dziesięciu. Policja wylegitymowała tylko czterech albo pięciu. Druga manipulacja, że niczego nie zgłosiliśmy. Ja oraz dwóch kolegów powiedzieliśmy, że chcemy zgłosić oficjalne zeznanie.
Powiedzieli, żebyśmy im oddali dokumenty i się do nas odezwą jutro. Mój kolega do szpitala pojechał swoim prywatnym samochodem. Do szpitala bliżej jego miejsca zamieszkania. Niestety nie jest biegły w bójkach ulicznych i nie wiedział, że jak nie wejdzie do karetki, która przyjechała na akcję, to żadne kwity nie wlecą. Gruzin, który jest na pierwszym nagraniu, na drugim kopie chłopaka, w białej koszulce, on nie uciekł z miejsca zdarzenia, a i tak nie został zatrzymany. To, że na miejscu zdarzenia w czasie przyjazdu policji nie ma części sprawców, bo się ulotnili, oznacza, że w ogóle ich tam nie było? Jak ktoś dokona na was rozboju, zadzwonicie na policję, a sprawca nie będzie z wami na nią czekał, oznacza, że pobiliście się i okradliście sami? Chłopak, który na pierwszym filmiku trzyma flagę Ukrainy, ulotnił się tak jak chłopak w białej bluzie Stone Island, który na pierwszym filmiku macha do kamery, a na drugim uderza mojego kolegę, po czym on gubi okulary i filmik się urywa. Moim zdaniem on nie macha do kamery, tylko pokazuje pewien wymowny gest znany w konkretnych środowiskach. Wiecie, taki gest poproszę pięć piw. Czytajmy dalej. Spoko, wierzcie sobie w oświadczenie policji, której komendant wysadził granatnikiem budynek. Wtedy też śmieszne rzeczy pisali w oświadczeniu, że myślał, że to głośnik i chciał sobie muzyki posłuchać. Więc co jest waszym zdaniem manipulacją? Dałem koledze flagę Ukrainy, kazałem zmuszać go do wypowiadania słów sla, slawa coś tam. Wybaczcie, ale mi to nie przechodzi przez gardło. Żeby nagrać filmik, a potem się pobiliśmy nawzajem. Może ja jestem ruskim szpiegiem, albo ci dwudziestoparoletni Gruzini. To, że sprawcy nie zostali złapani na miejscu po pobiciu, oznacza, że ich tam nie było? Słuchajcie, ja to tylko tutaj tak zostawię. Dajcie znać, co myślicie w komentarzu. Jak zwykle proszę o lajki i o udostępnienie materiału. Subskrybować jak nie chcecie, to nie subskrybujcie. Cześć.
It's almost like falling in love for the first time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing.